A dzisiaj będziemy próbowali nawigację naprawić. Panel został wymieniony, kwestia lutowania i złożenia tego do kupy. Połowa roboty została zrobiona, chodzi o złapanie konkretnie tego miejsca.
Z ulicy Zamkowej, czyli tam, gdzie jest siedziba prezydenta, choć samego prezydenta tam prawdopodobnie nie ma.
Thalia dwa tysiące dziesiąty, czujnik temperatury zewnętrznej. Przy zdejmowaniu pamiętajcie o zatrzaskach, aby ich nie połamać.
Interfax podaje, że ta narada, jeżeli się odbywa, to w Mieżgorie, w rezydencji Mieżgorie pod Kijowem z prezentami mają być jego najbliżsi współpracownicy i szefowie struktur siłowych.
Zamiennik trzydzieści osiem złotych, a nie trzysta jak na serwisie. Jest ogólnie dostępny, wystarczy go po prostu tam wepchnąć w odpowiednie miejsce i zaraz się przekonamy, czy będzie działało.
To relacja na bieżąco o tym, co dzieje się w
Miłego słuchania życzę Państwu. Miłego słuchania także Adama Rozlacha, którego witam w studiu. Witam ponownie. Dzisiaj obchodzimy rocznicę smutnej, smutnych wydarzeń. W wieku osiemdziesięciu ośmiu lat w Warszawie zmarła Maria Fołtyn. Tak jak ty.